Serdecznie witam miłośników historii i tym razem także muzyki na naszym spotkaniu wspólnym z okazji sto trzeciej rocznicy odzyskania przez naszą ojczyznę niepodległości. O wykład Drogi do Niepodległości będę prosiła pana Kolasę, yy, historyka, który jest zaprzyjaźniony z naszym uniwersytetem od, od wielu, wielu już lat. A potem będzie wspólne śpiewanie z zespołem Karolina i Karol pieśni legionowych, o których opowiem krótką historię. Zatem zapraszam pana Roberta Kolasę.
Życia. Dzisiaj no, temat taki rocznicowy, związany, jak już pani przedmówczyni powiedziała, ze sto trzecią aż rocznicą odzyskania niepodległości, czyli sto trzy lata już upłynęły od tego wydarzenia, ale oczywiście, a sama niewola trwała sto dwadzieścia trzy lata, więc już zbliżamy się do podobnej daty. I no, te drogi do niepodległości w liczbie mnogiej, ponieważ tych dróg było wiele, bardzo trudnych, krętych, przecinających się wzajemnie, ale jakoś szczęśliwie doprowadziły nas do odrodzonej Rzeczypospolitej, które miało miejsce, jak Państwo pamiętają, w tysiąc dziewięćset osiemnastym. Ale zanim to wszystko się zaczęło, no to tak jak ta mapa nam za mną przedstawia, Polska została podzielona przez trzech zaborców. To oczywiście jest pewien błąd, który niestety nauczyciele historii powielają od pokoleń. Tak naprawdę było tylko, znaczy ten zaborca austriacki właściwie powinien nie pisać Austria, tylko powinien pisać Niemcy. Austria jest sztucznym tworem, który powstał w tysiąc osiemset szóstym roku dopiero. Staram się wybrać tylko te najważniejsze i najciekawsze.
Szukamy takiej proporcjonalnie dużej bombonierki z napisem wiedza, galopująca wiedza, worek wiedzy. Niestety nie ma, wobec tego musimy pozostać przy merci.
Tak jest, no symbolicznie. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
Legionowe pieśni miały często niezwykłą historię powstania. Żołnierze układali je spontanicznie do znanych melodii, głównie ludowych. Melodia tej pieśni to melodia Marsza Kieleckiego numer dziesięć, którego autorem prawdopodobnie był kapelmistrz zarówno Orkiestry Straży Ogniowej, jak i Orkiestry Pierwszej Brygady Legionów Polskich Józefa Piłsudskiego, czyli był to Andrzej Brzuchal-Sikorski.
Jeżeli chodzi o słowa tejże pieśni, tutaj pojawiły się problemy, gdyż było wiele wersji tekstowych i wielu autorów. To w marcu tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku minister Wojciech Alojzy Świętosławski ustalił jedyny obowiązkowy tekst pieśni, który śpiewany jest do dziś. Natomiast w sierpniu dwa tysiące siódmego roku pieśń ta stała się pieśnią reprezentacyjną Wojska Polskiego. A więc czas na zaśpiewanie.
Pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy swój życia los, na stos, na stos.
Towarzyszyło wiele pieśni, chociażby takich jak Marsz pierwszej kadrowej, Przybyli ułani pod okienko, Piechota, Rozkwitały pąki białych róż, O mój rozmarynie, Wojenko, wojenko, ułani i wiele, wiele, wiele innych. Pieśni te trafiły do wojskowych i szkolnych śpiewników i na trwałe weszły do polskiej kultury. Dziś chętnie są śpiewane chociażby z okazji Święta Niepodległości. I dzisiaj pośpiewamy oczywiście niektóre z nich.
Raduje się serce, raduje się dusza, gdy pierwsza kadrowa na wojenkę rusza. Oj, ta, oj, ta, ta, kompania kochana, nie masz to jak pierwsza rzecz. Więc do przodu pieszy i do góry głowa, boż przecież pierwsza kompania kadrowa. Oj da, oj da, da, na kompania kochana, nie masz to jak pierwsza rzecz. A gdy się szczęśliwie zakończy powstanie, to pierwsza kadrowa gwardii zostanie. Oj da, oj da, da, na kompania kochana, nie masz to jak pierwsza rzecz.
Niektóre piosenki były bardzo humorystyczne.
W pierwszym szeregu podąża na bój piechota, ta szara piechota. Maszerują strzelcy, maszerują, karabiny błyszczą, szary stój. Jak zagadny kwiat, dam ci za to róży najpiękniejszy kwiat.
Za tobą idą, za tobą idą chłopcy malowani, chłopcy malowani, sami wybierani. Wojenko, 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 cóżeś ty za pani? Wojenko, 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 cóżeś ty za pani? Strzelają żołnierze, strzelają panu kule nosi. Żołnierze strzelają, żołnierze strzelają panu kule nosi. Rozwija się, pójdę do dziewczyny, pójdę do jedynej, zapytam się. Ułani wędrują, strzelcy maszerują, zaciągnę się. Ułani wędrują, strzelcy maszerują, zaciągnę się. Dadzą mi konika cisanego, dadzą mi konika cisanego i ostrą szabelkę, i ostrą szabelkę. Bagnet mnie ukuje, śmierć mnie ucałuje, ale nie ty. Bagnet mnie ukuje, śmierć mnie pocałuje, ale nie ty.